Tak nieco z boku na toruńskiej giełdzie stoi taka Skódka. Proszę Państwa, w bardzo ładnym stanie. Który rocznik?
2004 rok, 1.4, 16 z instalacją gazową.
O! I z gazem. A gazu ile pali?
Ile zdąży?
<laughs>
Daje się piątkę, weźmie piątkę, a daje się dychę, to i weźmie i dychę. Więc wszystko zależy, jaki pojemny zbiornik.
Taki cudowny samochodzik. A stan? Jak pan ocenia?
Stan blacharski jest w samochodziku jest bardzo dobry, jest po wymianie progów, po wymianie, kurczę, błotników z przodu, bo były skorodowane, trzeba było wymienić, pomalować samochodzik i prezentuje się w ten sposób, nie? Środek nie jest zniszczony, zadbany, jeździła tym kobieta.
Zobaczymy tutaj. 5900, tak? Rozumiem, że do negocjacji.
No oczywiście, cena zawsze jest do negocjacji. Kwestia tylko dobrego słowa.